Pochwalić bardzo, bawiły mnie turbo ostatnio posty Carlosa, kiedy gnębił Jankosa. Mówił o tym, mamy wspaniałego Wundera, świetnego midlanera i tak dalej, i tak dalej. No i mamy Jankosa. <laughs> Albo ta dzida.
<laughs> Albo ten mem, jak G2 przez, nie wiem, od tego meczu, to oni codziennie chyba wrzucają jakieś posty, nie wiem, dzisiaj, nie wiem, czy to było dzisiaj, czy wczoraj, ale Carlos wrzucił, jak sobie idzie, coś tam mówi o siemanko i nagle o, i dodżuje dzidę Jankosa. <laughs> Nie, ale serio, Jankos w tej pierwszej grze to chyba żadnej dzidy nie trafił. To tam może raz trafił, jak zestunowali mu target.
Wygrał? Wygrał.
No, 3-0, 3-0.
No. <laughs> I też by wiesz.
Prawdziwa Nidalka trafia dzidę w raptory przeciwnika, a nie.
I potem też Kas piknął tą Nidalkę. Znaczy nie Kas, tylko Clid. No i <laughs> były takie opinie, że to dwie najgorsze Nidalki w tym turnieju są.
<laughs> A swoją drogą przecież Clid niegdyś OTP Nidali chyba. Czy mi się myli? Nie, w Korei jest bardzo dużo OTP Nidali, to Fake One jest na czasie, to potwierdzi. Ale z tego co pamiętam, Clid dosyć dużo grał właśnie Nidalką.
Nie, ale akurat jeśli chodzi o to, jak oni egzekwowali Nidale pod względem mechanicznym, no to za głowę się można złapać, wiesz. Najpierw oglądasz jakiegoś typa, co ci na Westie gra, One Trick Nidali w High Challengerze, a potem oglądasz jakiegoś Jankosa, który rzuca losowe dzidy, tam kanceluje animacje.
<laughs> No Nidali to jest trudny heros, no nie oszukujmy się. Ja jednak proponuję Gravesa pikować, bo to jest postać, która wiele twoich skaz potrafi zakryć.
To też jest ciekawe, jak kariera Clida się potoczyła, nie?
<laughs> Piknijcie Gravesa, Andrzej Duda.
Ja myślę, że Clidowi meta nie siedzi i mental mu nie siedzi po SKT też.
Epizod w SKT, teraz w Gen.G. Mhm. No.
Zresztą, hej, no pamiętajcie, że Clid był zdejmowany, nie?
Mhm.
Tego czasu, więc I don't know.
Dobra. Bo to jest, uważam, że bardzo ciężkie zadanie. Ocena tego drugiego półfinału, bo jest wiele narracji mówiących o tym, że G2 jest totalnie inną drużyną, uwielbiającą grać pod presją, a DAMWON było w tamtym roku też szefami na scrimach, też przekopywali G2, później wyszli na scenę, zesrali się. <laughs> Teraz bardzo chcieli na nich zagrać.
<laughs>
Chodzi o to, żeby ludzie zrozumieli. To nie jest tylko tak, że ta dumna koreańska drużyna spotyka się z tym szalonym europejskim teamem, tylko autentycznie Showmaker chyba mówił, chciałbym, żeby G2 wygrało swój ćwierćfinał i żebyśmy im przekopali dupę w półfinałach.
A wiecie, jak to się często kończy?
Gdzieś tam.
No ale Wunder z drugiej strony to samo powiedział, więc... <laughs>
Totalnym obsrywem po 0-1. No niestety, no często tak bywa, że już po prostu się nie podnosisz z czegoś takiego. A no tylko, że wiesz, DAMWON w 2020, w przeciwieństwie do 2019, posiadają AD carry.
<laughs> Tak, to myślę, że wiele
Wow.
Wow.
zmienia.
Wow, w sensie, wiecie, kurde, no trudno się gra jednak bez AD carry. A dalej, DAMWON w 2020 posiadają toplanera, który niekoniecznie już idzie pod Kleptomancy i Kula na Władimirze, tylko też zagra Ornem, jak się okazało. Hej! Nuguri gra Ornem. Fajny, fajny assassin na topie, ale też no, trochę bardziej useful teamfightowo. Nuguri przede wszystkim odnajduje się dobrze w mecie, mi się wydaje, że low key DAMWON jest dobre dlatego, że Nuguri zrozumiał, że perma siedzenie na side'zie nie jest do końca opcją na to, żeby wygrywać gry w 2020, więc weźmie Kennena. Spoko, nie jestem fanem, ale tym Kennenem zrobi flankę życia, zestunuje czterech i wygra teamfight.
Koreański Kennen.
Okej, tego jestem fanem, więc no mimo wszystko wydaje mi się, że Nuguri dojrzał bardzo jako zawodnik.
Czyli tu może mieć flashbacki do Kennena.
Tomek napisał, że Orn Nuguriego jest całkiem chujowy. Tak, ale jest. W sensie trudno jest być naprawdę jakimś beznadziejnym Ornem w mojej opinii. To klikniesz Erkę w dobrym momencie, to już chodzi o to, że przeciwna drużyna.
Ulepszysz dobry item.
No właśnie, to z tym akurat Korea miała problem z ulepszaniem dobrych.
I bo wiecie, zastanawiam się tak, nikt nie sprawdził siły DAMWON na tych Worldsach.
Nie, absolutnie nikt jeszcze.
No bo też jeszcze wiesz, nawet stage nie mógł zweryfikować.
I pytanie, czy to jest tak dobra drużyna, która ma jedno, drugie, trzecie dno, czy na przykład wciągnie ich w tą swoją zabawę G2 i nagle DAMWON stwierdzi, kurde, nie wiem, co z nimi zrobić. Sylasa zbanujmy Capsowi, ale Caps wyciągnie coś innego i zaraz nie będzie się dało grać komputer. Oczywiście to jest jeden ze scenariuszów, bo możemy zobaczyć szybkie 3-0 dla DAMWON, które po prostu poleci sobie do finałów. Chodzi o to, że stąd jest to dla mnie tak trudna seria do przewidzenia. Bo jakby...
Bo my też, bo ty mówiłeś o tym, że nikt nie stestował DAMWON, zgodzę się, choć nie poszli 6-0 w grupie, to warto odnotować.
Ale czy brali na końcu to spotkanie na
Ale no.
Nie, to
serio? Właśnie o
No i
mi się wydaje, że to nie miało
to chodzi.
jeszcze Showmaker na gali, gdzie wyglądał tragicznie tym czempionem.
znaczenia.
Generalnie, no to była gra o nic naprawdę.
No tak. Tak, ja się zgadzam. W sensie ja nie wyciągam żadnych wniosków z tego meczu ostatniego. No tylko trzeba przyklasnąć JD Gaming, bo zagrali całkiem niezły mecz mimo wszystko. Co nie zmienia faktu, że w mojej opinii G2 nie pokazało jeszcze nic na tym turnieju. Serio nic nie pokazali. Te mecze z Suning, w sensie te mecze z Suning pokazały ich wady, okej, one były już widoczne w regionie, tak?
Zgadza się.
A ten mecz z Gen.G pokazał, że G2 wygrywa na słabsze od siebie drużyny. Super, żadne zaskoczenie, pokażcie mi coś nowego. Czy G2 draftowo pokazało coś ciekawego? No nie, jeszcze nie.
Ale czy byli zmuszeni, żeby pokazać? No też nie.
Nie byli, no właśnie. I to jest coś, co tutaj jest mega ważne. Wiecie, G2 jest drużyną, jeszcze kończąc moją myśl, Wojtku, która gra na przykład Neeko Irelia, top mid, nie? No i co? No i trochę trudno się na to gra, jak grasz, wiesz, DAMWON i G2 są drużynami, które mają naprawdę mocnych solo lanerów, gdzie mimo wszystko powiedziałbym, że solo lanerzy G2 są trochę mniej coinflipowi, szczególnie patrzę tutaj na Wundera, który myślę, że może sobie poradzić z Nugurim bez żadnego problemu, a Caps, wiecie, no indywidualnie w 2020 ma z kosmosu, w sensie lato, tak, kiedy grał na midzie. A i
No i też te gry na Sylasie, na Gen.G, no to
nie, chłop jest czyściochem absolutnym.
człowiek nie z tej planety.
Nie.
Nie, bo wiecie, chodzi mi o to, że jak ja widzę zalety, bo ja oczywiście zgadzam się, G2 nie jest faworytem, ale uważam, że jeżeli chodzi o elastyczność w drafcie, o to jestem spokojny. Zawsze będą mieli.
Tak.
No i
Druga sprawa, jeżeli chodzi o ich teamfighty, zawsze są turbo kreatywni i po prostu rozumieją, że okej, to jest nasza mocna strona, musimy wokół tego zagrać.
No.
Komunikacja w teamfightach, to jak mówią, oni nie krzyczą, nie wiem, Showmaker, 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 tylko za 5 sekund będę miał R-kę. Tutaj mogę zagrać. Wiecie, chodzi mi o to, że no kurde, no Jankos nie ma dobrego turnieju, a mimo wszystko potrafią z nim wygrywać gry, nie?
To prawda. Znaczy Janko w ogóle nie ma dobrego roku, nie?
no, to będzie w ogóle fajne spotkanie, no bo DAMWON też ma takie clean teamfighty, że jeśli chodzi o właśnie o te teamfighty, no to bardzo fajnie będzie się to oglądać.
No to prawda. I w ogóle jakby trudno jest oceniać, bo akurat lubię trochę sobie poteoretyzować zawsze. Wiem, że dyspozycja dnia jest najważniejsza, wiem, że czynnik psychologiczny to jest 60% pewnie tego, czy wygrasz, czy nie. A draft to jest na przykład 20%. Niestety, no bo egzekucja jest najważniejsza tak naprawdę w Lidze Legend. Ale też musimy pamiętać o tym, że DAMWON też miało niezłe drafty w regionie akurat. To ich odróżniało od reszty drużyny koreańskich, że tak jak T1, Gen.G, DRX potrafiło się wchrzanić w takie kompozycje, które były fatalne, tak DAMWON potrafiło świetnie zareagować na to, co przeciwnik draftuje, nie? Jakieś Kassadiny się pojawiały i one miały swoje miejsce, nie? A ten Jayce, ogólnie oni mają, może oni nie mają jakiegoś super szerokiego champion poolu, to nie są goście, którzy nagle będą ci tutaj czarować niczym UOL, ale mimo wszystko te ich piki są bardzo przemyślane i wydaje mi się, że G2 będzie musiało trochę inaczej podejść do tych draftów, może w końcu pokazać coś nowego. Ja tak,
Showmaker nie ma szerokiego champion poolu?
czy w sensie było pytanie, czy stwierdzenie?
Pytanie do ciebie.
Nie, ja uważam, że Showmaker ma taki w porządku champion pool. Znaczy, nie powiem, że on jest jakiś... To nie jest tak, że ten chłop wyciągnie ci wszystko, choć pamiętajcie, że to jest gość, który z drugiej strony wbił Challengera.
Wbił Challengera grając każdym herosem pora.
Każdym herosem po raz, więc no, to brzmi trochę dziwnie rzeczywiście. Ale no tak, jak się przyjrzycie na jego Champion Pool z LCK Summer 2020, to miał dużo gierek na Kassadinie, miał bardzo dobrego TF-a, 7-1 przecież, miał zawsze świetną Zoe, gdzieś tam w odwodzie zawsze leży ten jego słynny Corki Azir, gra Setem, gra Jayce'em, gra Syndrą, gra Sylasem, gra Galio, gra Lucianem, gra Orianną, no czego chcecie jeszcze?
<laughs> Trochę dużo tych czempionów jednak.
Nie no, mi się wydaje, że serio, jakby możemy tutaj cudować, możemy myśleć o Ziggsach na przykład, spoko, Ziggs jest na pewno postacią, która fajnie była, jakby się pojawiła, możemy myśleć o jakichś Vel'Kozach, Ireliach, bla, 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 ale no powiedzmy sobie szczerze, czy 6-7 herosów na mida to już takich wszechstronnych, jakimi dysponuje Showmaker, to już nie jest trochę to? Jakby no, po co nam więcej?
Ja uważam, że zdecydowanie. Mhm.
I co mogę powiedzieć? I ja lubię, kiedy G2 gra z takiej pozycji nieoczywistego faworyta, że to oni mogą, nie muszą. Tak było zresztą rok temu z SKT, to nie było tak fajnie, jakbyśmy pokonali tą koreańską potęgę. Tutaj też tak grają. A na Gen.G też nie było tak, że to dla nich było, wiecie, formalność. Ludzie uważali, że to może być ciekawa seria. Nawet w Azji więcej osób stawiało oczywiście na Gen.G. Tylko kiedy G2 poczuło, w sensie fani, czy też jakby taki vibe wokół tej drużyny był taki, że okej, to już żegna, znaczy witamy się w zasadzie z pucharem, no to dostali 0-3 na FPX w finale rok temu, nie?
No może trochę pokory się przydało, no też mi się wydaje.
Dlatego uważam, że to jest... No.
Ale wiesz, czyli to było zawsze drużyną, która mam wrażenie żerowała dużo na tym pędzie, nie? Który się wytwarzał, na tym, że mimo wszystko mieli zawsze przewagę psychologiczną u siebie w regionie. No Fnatic nie potrafiło na nich grać, no nigdy, od 2019 jest dokładnie to samo. Okej, no udało im się wygrać wtedy w finale drabinki wygranych, ale to tyle. A więc w mojej opinii G2 musi być pewne siebie i dobrze, że są, bo też widzieliśmy te wywiady na konferencjach prasowych i no, wydaje mi się, że oni muszą do tego podejść, że tam, gdzie mają niewątpliwą przewagę, to to, że DAMWON to mimo wszystko, i ja zawsze będę patrzył na DAMWON, jako mimo wszystko Beniaminków. Przypomnijmy, 2018 oni wchodzą do, znaczy tam zima 2018, no bo tam wtedy był ten turniej promocyjny w LCK, oni wchodzą do ligi, wszyscy mówią DAMWON, DAMWON jest takie sobie, DAMWON będzie na szóstym miejscu, może na siódmym.
Mhm.
Gówno prawda, goście są świetni, nie? Bwipo też wraca z Mistrzostw Świata, daje wywiad, mówi, scrimowaliśmy na DAMWON, nie da się nic zrobić na tych gości, wydaje mi się, że oni są nieźli. I cyk, pierwszy swój rok jadą na Mistrzostwa Świata. Ze składem, który miał dużo problemów i który teoretycznie mógł być naprawdę eksploatowany, ich styl był czytelny. Nuguri robił zawsze to samo, a Nuclear miał zawsze te same problemy. Showmaker wydaje mi się, że był gościem, który tak jak teraz jest naprawdę niezłym lanerem, tak wtedy po prostu grał pod to, żeby się jakoś przyfarmić i robił bardzo dobre teamfighty. Canyon, no okej, był MVP w 2019 latem, z tego co pamiętam, i w ogóle Canyon był chyba w mojej opinii najlepszym graczem DAMWON, jak jechali na te Mistrzostwa Świata, co nie zmienia jednak faktu, że no nie był jeszcze jakimś wybitnym dżunglerem, grał fajnymi postaciami, bo grał tam Talią dużo, jakąś tam Rexa i bardzo dużo grał wokół Nuguriego. Co nie zmienia faktu, że ja uważam, że DAMWON to nie był jakiś świetny skład. Byli na pewno czarnym koniem, ale no nie na tyle, żeby gdzieś tam realnie dać im szansę na półfinały. LS, jak zobaczył losowanie grup, powiedział, haha, G2 jest skończone, DAMWON jest taki świetny. Nigdy nie zgodziłem.
Mhm.
Bez przesady. <laughs> Tak jak DAMWON w 2020 moim zdaniem są trendsetterami, a wyeliminowali większość swoich błędów, zrobili super zmianę, nie tylko pod względem umiejętności, champion poolu, bla, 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 ale przede wszystkim też shot callingu. Widać, że Ghost jest, no mega zmienił tę drużynę, naprawdę. Tam każdy gra jeszcze, jeszcze lepiej. Widać to po Berylu, który dzielił spota z Hoytem, nie wygląda jakoś świetnie, a u boku Nucleara nagle się okazuje, że ten chłop jest jednym z lepszych, jak nie najlepszym supportem na świecie. A może najlepszym supportem, który tu został na tych mistrzostwach.
Ale czy przy chłodnej analizie mistrza świata na tym etapie, czy ktokolwiek wskazałby inną drużynę niż DAMWON?
W sensie do wygrania całego turnieju.
Tak, całego turnieju.
No ja uważam, że wskazywanie innej drużyny niż DAMWON, jeżeli już rzeczywiście rozbijamy to na czynniki pierwsze, a pomijając oczywiście takie aspekty w stylu, no mogą się zesrać na G2, no bo wiecie, no my tego nie wiemy, no czy mają, no ale moim zdaniem dawanie czegoś innego niż DAMWON jako zwycięzcę turnieju to jest trolling.
No tak. To jest jakby kwestia sceny, nie? To myślą też się właśnie chciałem z wami podzielić, bo wydaje mi się, że na tym etapie po prostu jakiekolwiek inne typowanie. W sensie wiecie, no to już nawet tak bukmachersko po prostu, no najmniejszy kurs by był, najmniej byś zarobił.
No tak. Właśnie o to chodzi, właśnie patrzę z perspektywy czysto takiej bukmacherskiej.
No TES i DAMWON tam było chyba najniżej.
No. No i DAMWON, tylko że DAMWON jeszcze mniejszy niż TS. No i spoko, ja jestem w stanie się z tym zgodzić.
Tak.
A jak
Wydaje mi się, że TES chyba było trochę mniejsze, ale tam różnica.
A to ciekawe, ale to chyba przez to, że LPL, nie? No tak mi się wydaje jednak mimo wszystko.
No czasami są takie trendy.
No tak. No ale to przed turniejem było. No nie?
Mhm.
Ale też, nie wiem, musisz spojrzeć na G2, że G2 zawsze jest mega przygotowane przed serią Best of 5.
Tak, to prawda. I oni uwielbiają grać best of 5. No to jest drużyna, która się nie załamuje, to jest drużyna, która nigdy nie oddaje ci niczego. No. Pamiętacie to best of 5 przeciwko Mad Lions wiosną, co G2 spadło na dół tabelki, bo przegrali. No kurde, to była tak dobra seria, ale Mad Lions wyszło super przygotowane i każdą inną drużynę zaoraliby 3-0, ale G2 walczyło non-stop, po prostu łeb w łeb.
Mhm.
Niesamowite to było. Więc no
Buffman i Angel Archer robią mega robotę.
mi się wydaje, że tak, a Grabbz nie. <laughs>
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 Mi się wydaje, że G2 jest taką drużyną, której nigdy nie możesz zlekceważyć w BO5 i nie jest to naciągane, bo wydaje mi się, że Suning może totalnie zbumować i mogą się po prostu przestraszyć TES i powiedzieć: ok, dobra, my już zrobiliśmy półfinały, to jest i tak dużo. Ale i nie wychodzą tutaj, myślę, że TES nie boi się Suning jakoś specjalnie. Biorąc pod uwagę ich head-to-head record, biorąc pod uwagę styl gry, TES mimo wszystko wchodzi w roli takiego, no całkiem takiego 70-30 faworyta do wygrania tego meczu.
Mhm.
No może 65.
No ale już tutaj mówiłeś o półfinale dla Suning, to z tego, co pamiętam, była taka historia, że właśnie jak SofM wyjeżdżał na Worldsy, to jego tata mu powiedział, że ma nie wracać bez półfinału.
Bez półfinału. A no to może już wracać.
Więc plan minimum już mają zrobiony.
Co, można zapinać się do domu.
No to może już wracać.
Jaka predykcja ostatecznie na BO5 w dolnej części drabinki?
O cholera.
3-0 dla G2.
Nie
Totalnie not bias.
wydaje mi się, że te półfinały powinny być dwoma, pięcioma pówkami.
Postawię 3-2 dla DAMWON, ale bez super przekonania. Nie wiem, nie, jak będziemy robili predykcje u nas wewnętrzne, nie wiem, jak będę to obstawiał. Jeszcze
Ja właśnie tak, to jest to, jakbyś zapytał, tak jak pamiętam, pytaliśmy Delorda na transmisji, jak myślisz głową, a jak czujesz serduszkiem i
Serduszkiem 3-1 dla G2 bym postawił.
no właśnie o to chodzi, że ja bym nawet postawił 3-2 dla G2, ale czuję, że mogą to wydrzeć i nawet bardziej skłaniam się ku temu, ale jeżeli miałbym gdzieś tam analizować to na chłodno, to 3-1 DAMWON, nie?
Powiem tak, chłopaki. Najbardziej to bym w ogóle nie, w sensie wymarzyłbym sobie skipnięcie tej predykcji, żeby po prostu cieszyć się zajebistym meczem i tyle.
No. To myślę, że jest najlepsza konkluzja dotycząca tego drugiego pojedynku.
Ale masz tak, że jak oglądasz mecze, tak czujesz taki trochę niedosyt, jak ci nie siądzie predykcja. Jest taki lekki stresik.
Stary, jak oglądałem TS, powiem ci, że wkurwiony byłem, jak oglądałem TS i Fnatic zaczęło wygrywać. Mówię, no nie, no co jest? A myślałem właśnie, czy na nich nie postawić, bo wiesz, no bo ja naprawdę lubiłem Fnatic w 2020 i to mnie trochę wkurza, nie wiem, czy też to macie, kiedyś było tak w CS-ie, że się obstawiało skinami mecze, nie? I obstawiałeś te mecze i tak kurde, z jednej strony fajnie się ogląda to widowisko, ale jak nie wygrywa twój faworyt, to masz takie poczucie, kurwa, ale słabo się to ogląda.
Ale zobacz, ile spotkań ludzie wtedy oglądali tylko dlatego, że skiny były stawiane, rozumiesz?
Wiesz,
To już nawet nie chodziło o to, bo tych meczów była masa wtedy w CS.
ale patrz, możesz zrobić tak, że kibicujesz jednej drużynie, ale postawisz na drugą, więc niezależnie od tego, jaki będzie wynik, to i tak będziesz szczęśliwy.
Tak, no tak możesz zrobić, no. Ale wiesz, punkty w predykcjach są ważne, ja, wiesz, Wojtek, ja mogę to wygrać.
Który jesteś aktualnie?
Pierwszy, nie? No tam jest jakiś oro.
A bez kitu tam na twoich plecach Sylwan.
Widziałem chyba tylko, że Azon jest ostatni.
Sylwan na twoich plecach, no.
Tak, ile mu tam punktów brakuje?
Chyba 3, I guess.
Powiem wam tak, no jakbym był, nie powiem tego słowa, bo nie wolno, to bym obstawiał tak jak Sylwan po prostu, żeby mnie nie dogonił, ale ja nie będę tak robił. To Maguire miał taką strategię.
Jeżeli chcecie zobaczyć cały odcinek z LOL Mychem na temat Worldsów po ćwierćfinałach, tutaj przed półfinałami, też wiele ciekawych innych tematów, ploteczki tej transferowe. Kliknijcie tutaj obok w tą planszę i możecie sobie cały przesłuchać. Naprawdę warto, zachęcam. No i dzięki, że oglądaliście. Łapka, subek, dzwoneczek, pamiętajcie o tym, miły komentarz albo niemiły, jak to tam woli. No i napiszcie, kto wygra, kto przegra. Jutrzejszy mecz G2 versus DAMWON. No a jakby ktoś chciał zobaczyć trochę polskiego League of Legends, to dzisiaj o 17:00 zapraszam Twitch TV/Lewus, tam będzie komentowany Puchar Polski, a dokładnie kwalifikacje. Siemano!